Jeden krok do PKO Ekstraklasy, no ale wykonać go może tylko jedna z ekip. Warta Poznań kontra Radomiak Radom. Kto zagra w przyszłym sezonie w elicie, a kto będzie musiał szukać szczęścia w kolejnych rozgrywkach? Sprawdźcie sami. Finałowy mecz 3 dni po półfinałach. Na pierwszym etapie Warta okazała się lepsza od Bruk-Betu, a Radomiak wygrał 3-1 z Miedzią Legnica. Stadion w Grodzisku Wielkopolskim. To tutaj Warta Poznań rozgrywała przez cały sezon mecze w roli gospodarza i tutaj chciała ten sezon zakończyć w najlepszym stylu, czyli awansując do PKO Ekstraklasy. Aby tak się stało, trzeba było jednak pokonać ostatniego rywala, czyli Beniaminka, który stał się jedną z rewelacji sezonu. Radomiak Radom w zasadniczej części rozgrywek był czwarty, 3 punkty za Wartą, więc liczbowo też w zasadzie wszystko się zgadza. Wygrywając mógł na ostatniej prostej wyprzedzić piłkarzy prowadzonych przez Piotra Tworka. Skład gości na początek. Dariusz Banasik dokonał jednej wymuszonej zmiany w porównaniu do meczu z Miedzią Legnica. Z kadry meczowej wypadł Patryk Mikita, którego w jedenastce zastąpił Adam Banasiak, czyli zawodnik, który we wtorek wszedł z ławki na końcówkę i wpisał się na listę strzelców. Bez zmian z kolei Warta Poznań. Piotr Tworek mógł skorzystać w zasadzie ze wszystkich zawodników. W bramce rzecz jasna niezniszczalny Adrian Lis, który w tym sezonie Fortuna pierwszej ligi nie opuścił ani jednej boiskowej minuty. Na szpicy znów Łukasz Spławski, który na dobrą sprawę do składu wskoczył dopiero w samej końcówce sezonu. Pierwszy gwizdek sędziego Bartosza Frankowskiego, po którym bardzo szybko można było dostrzec, kto w tym meczu będzie stroną przeważającą. Od początku narzucili swoje warunki piłkarze Warty, którzy grali intensywnie, nie pozwalali rywalom wymieniać podań i co najważniejsze, szybko chcieli strzelić gola. Dobra akcja już w 6. minucie, gdy Spławski podał do Rybickiego, Mariusz Rybicki nie trafił jednak w piłkę tak jak chciał. Dobrą robotę wykonał z rywalem na plecach Łukasz Spławski, Rybicki jednak uderzył bardzo daleko od celu. Stały fragment dla Warty z minuty 13. Po dośrodkowaniu Kiełba najpierw główkował Kieliba. Mieliśmy małe zamieszanie w szesnastce, które zakończył strzałem Spławski. Nadal co prawda niezatrudniony Cezary Miszta, ale to były takie sygnały ze strony Warty, jak to spotkanie może wyglądać. I rzeczywiście tak było. 10 minut po tym rzucie wolnym zrobiło się groźnie, tym razem po wrzucie z autu. Spławski zagrał na ścianę do Rybickiego, Rybicki wyłożył piłkę Janickiemu, to powinno się zakończyć strzałem. Robert Janicki szukał jeszcze idealnej pozycji do uderzenia, odegrał wreszcie do Jakubowskiego, no ale było już widać, że z tej akcji nic nie będzie. Wymowna statystyka pierwszych 30 minut tego meczu. W strzałach 5-0 dla Warty, choć ani jedno z tych uderzeń nie było celne. Zaangażowany przy linii bocznej Piotr Tworek, gdyby mógł, pewnie chętnie wsparłby swoich podopiecznych na boisku. Z tej pierwszej części spotkania na pewno trener Tworek mógł być bardziej zadowolony niż jego vis-a-vis Dariusz Banasik. Trener Radomiaka wykorzystał intensywnie przerwę na uzupełnienie płynów, sporo uwag przekazanych podopiecznym, no i po tych uwagach wchodzimy w ostatni fragment pierwszej połowy.
Wreszcie w 39 minucie doczekaliśmy się pierwszego poważniejszego wypadu w pole karne Warty. Prawą stroną ruszył Leandro, poczarował, ograł rywali i zszedł do środka. Miękka wrzutka do Mateusza Cichockiego. Cichocki strzela, ale bardzo dobrze Adrian Lis. Patrzymy na powtórkę tej akcji. Świetna robota wykonana tutaj przez Leandro, który sam wykreował tę szansę. Do Cichockiego w ostatniej chwili doskoczył Spławski. Był jeszcze rykoszet po tym strzale i dał radę interweniować Lis. Tak czy inaczej, Radomiak zaatakował w pierwszej połowie raz, ale za to bardzo konkretnie. 0-0 w Grodzisku Wielkopolskim po pierwszej części meczu, ale ta sytuacja pozwoliła nabrać nieco śmiałości gościom i drugą połowę to oni zaczęli od ofensywy. W 56 minucie Abramowicz dośrodkowuje z lewego skrzydła, był tam w środku Leandro, był również Michalski, ale najważniejsza okazała się w tym wszystkim obecność Kupczaka. Wyjaśniona sytuacja przez pomocnika Warty, a gospodarze ponownie musieli zewrzeć szyki w minucie 62. Po tym rzucie wolnym w pierwszym tempie wybijają piłkę zawodnicy z Poznania. Był jeszcze przed polem karnym Michalski, ale uderzył bardzo niecelnie. Dwie obiecujące próby Radomiaka na początek drugiej połowy, no ale raptem minutę później znów wracamy do ofensywy Warty. Jakub Kiełb z piłką na lewej flance, dośrodkowuje prawą nogą. Zobaczmy, jest tam Spławski, kończy to jeszcze strzałem Ławniczak. Niecelne to uderzenie, ale nie to było tutaj najważniejsze. Sugerują piłkarze Warty, że Łukasz Spławski był faulowany. Raz jeszcze widzimy tę sytuację. Było przy nim trzech rywali, w tym najbardziej aktywny Abramowicz. Czekamy na decyzję sędziego Frankowskiego, a w zasadzie na ewentualne wskazówki z wozu VAR. Nerwowo zrobiło się w Grodzisku Wielkopolskim. Bartosz Frankowski ruszył do monitora. Będziemy tę sytuację sprawdzać dokładnie. Pamiętamy interwencję VAR-u z meczu z Bruk-Betem, gdy po długim oczekiwaniu ostatecznie został uznany gol dla Warty. Widzimy, że decyzja już podjęta. Arbiter wskazuje na wapno. Będzie ogromna szansa, aby objąć prowadzenie w barażowym finale. Wzmaga się doping na trybunach. Cezary Miszta przed trudnym zadaniem. Jeszcze próbuje tutaj wyprowadzić z równowagi Mateusza Kupczaka. Tańczy Miszta w bramce, gwizdek sędziego. Mateusz Kupczak! Wyczuł go Miszta, ale mamy gola. 1-0 dla Warty Poznań. Widzimy na powtórce, jak blisko interwencji był Cezary Miszta. Bardzo precyzyjny jednak ten strzał Kupczaka i golkiper nie sięgnął piłki. Wreszcie w 67 minucie otwarcie wyniku w tym spotkaniu. No a Radomiak ma około 25 minut na to, by wyrównać i zawalczyć jeszcze o PKO Ekstraklasę. Szybko pierwsza ofensywna próba. W poszukiwaniu gola Rafał Makowski. Świetny sezon chciał spuentować bramką w niezwykle ważnym momencie, ale minimalnie się pomylił.
Niewiele potrzebował Makowski, by przygotować ten strzał, zgubił krycie, jednak przestrzelił. Coraz bardziej musieli się spieszyć piłkarze Radomiaka. To 77. minuta, gdy Mateusz Michalski pospieszył się akurat zbyt mocno. Ten strzał ze sporej odległości i nawet nie rzucał się do piłki Adrian Lis. Podenerwowany trener Dariusz Banasik, świadomy tego, jak powoli ten upragniony awans się oddala. Od czasu do czasu zagrażała bramce rywali również Warta. Po tym dośrodkowaniu groźnie uderzał głową Kieliba. Wyswobodził się spod krycia obrońców i uderzył. Wzrokiem odprowadzona ta piłka przez Misztę. Na zegarze już 80. minuta. Znów jesteśmy w polu karnym Radomiaka. Drybluje Michał Jakubowski. Wchodzi między dwójkę obrońców, do lewej nogi, potem zwód do prawej, no i w tym starciu z Cichockim przewraca się zawodnik Warty. Gramy jednak dalej, nie ma gwizdka sędziego. Akcja dokończona przez piłkarzy Radomiaka, no ale kiedy tylko piłka opuściła boisko, mamy powrót do tej sytuacji sprzed kilkudziesięciu sekund. Patrzymy na to wszystko raz jeszcze. Jakubowski w dryblingu, wślizg Cichockiego, no i okazuje się, że sytuacja wcale nie jest taka jednoznaczna. Ponownie będzie oglądać powtórki sędzia Frankowski. Taki sygnał od pracujących na wozie VAR sędziów Pawła Gila i Tomasza Kwiatkowskiego. Obejrzał to wszystko arbiter z różnych perspektyw i podobnie jak kwadrans wcześniej podjął decyzję o podyktowaniu rzutu karnego. Warta Poznań może za chwilę postawić kropkę nad i i w zasadzie odebrać już jakiekolwiek nadzieję Radomiakowi. Raz jeszcze Mateusz Kupczak, tym razem wysoko, bardzo silnie i Cezary Miszta nie miał tu absolutnie nic do powiedzenia. 2-0. W pełni zrozumiała ta radość piłkarzy i kibiców Warty Poznań, bo Ekstraklasa jest już dosłownie na wyciągnięcie ręki. 13. gol Mateusza Kupczaka w tym sezonie. Zdecydowana większość z nich zdobyta właśnie z 11 metrów. Bardzo pewnie wykonany ten rzut karny przez Kupczaka. Nerwowo na ławce Radomiaka, troszkę zbyt nerwowo, bo trener Dariusz Banasik obejrzał czerwoną kartkę i ten mecz będzie do końca oglądać z trybun. Czasu było tu już jednak bardzo mało, aby cokolwiek mogło się zmienić. Warta uspokojona drugim golem próbowała jeszcze zdobyć kolejne bramki. Widzimy próbę Mariusza Rybickiego, ale ten strzał prosto w rękawice Miszty. Po drugiej stronie jeszcze ostatnie ofensywne podrygi Radomiaka. Dośrodkowanie Dawida Abramowicza przedłużone głową przez Makowskiego. Nie sięgnął piłki Karwot. Jeszcze tam walczył Górski, ale bez efektu. Oczekiwanie na końcowe świętowanie w Grodzisku Wielkopolskim. Za kilka minut wystrzelą szampany, ale zanim to jeszcze niepotrzebny faul Mateusza Szczepaniaka, za który zawodnik Warty obejrzał drugą żółtą kartkę. Szczepaniak pojawił się na boisku w 75. minucie i w ciągu kwadransa uzbierał dwa żółte kartoniki, no ale to tylko malutka rysa, jeśli chodzi o końcowe świętowanie. Ostatni gwizdek, który oznaczał początek wielkiej fety wśród piłkarzy i kibiców Warty. 34 ligowe kolejki, barażowy półfinał z Bruk-Betem Termaliką i wreszcie finał, w którym Warta Poznań pokonała Radomiaka Radom. 25 lat czekania na powrót do elity, no i stało się. Mistrz Polski z lat 1929 i 1947 zagra w przyszłym sezonie w PKO Ekstraklasie. Drugi klub z Poznania w najwyższej klasie rozgrywkowej, no a my już dziś zacieramy ręce na derby pomiędzy Wartą a Lechem.
Teraz już oficjalnie sezon 2019-20 w Fortuna pierwszej lidze zakończony. A w nowy wejdziemy w nieco odświeżonej odsłonie, bo zmieni się coś, bez czego żaden mecz nie mógłby się odbyć. Przedstawiamy nową oficjalną piłkę Fortuna pierwszej ligi.
Każda szanująca się liga powinna mieć taką piłkę, więc cieszę się, że właśnie tutaj w naszych rozgrywkach pierwszoligowych ta piłka się tu pojawi. To będzie gdzieś kolejny taki element w budowaniu produktu tych naszych pierwszoligowych rozgrywek. Od dobrych kilkunastu miesięcy ten temat się przewijał. No i w końcu udało się go sfinalizować. Wszystkie mecze, które będą przygotowane stojaki. Na tych stojakach pięknie będzie eksponowana piłka. Każdy klub otrzyma piłki tutaj do treningów, do odbywania spotkań ligowych. Ten produkt i dokładnie ta sama piłka, ona już jest w wielu gdzieś zachodnich ligach, między innymi w Portugalii, czy w Belgii, czy w Danii. No więc to też świadczy o jakości produktu i tego, że to będzie po prostu dobry partner dla naszej ligi.
Oby w sezonie 2020-2021 jak najczęściej trafiała do siatki już od pierwszej kolejki. Do pierwszoligowych emocji wrócimy w ostatni weekend sierpnia. Do usłyszenia w naszych magazynach w nowym sezonie.